Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Kroks, a to jest kolejny odcinek z Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia, a konkretniej poradnik, e, który pokaże nam, bardziej Wam, e, jak ustawić niestandardowe widoki kamer w Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia i w bardzo prosty sposób, e, jak się pomiędzy nimi poruszać. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, ponieważ jest to niezwykle fajny, e, mega dobry sposób na to, aby pomiędzy tymi kamerami z zewnątrz, wewnątrz, na zewnątrz, to jest wasza inwencja tutaj wejdzie w grę, e, się poruszać, więc mam nadzieję, że e, śmiało ten odcinek dobrze obejrzycie. Na początku mała uwaga, wszystkie opisy i ścieżki do plików, które pokazuję w tym filmie, będą w opisie, więc pamiętaj, zanim napiszesz komentarz, na, przejrzyj opis, przeczytaj go bardzo, bardzo dokładnie, tam wyjaśniam wiele rzeczy czasami, jeżeli robię jakiś poradnik, ale przyznam szczerze, że to nie jest trudne, to nie jest trudne, więc nie obawiajcie się tutaj niczego związanego z tym poradnikiem. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni i że dobrze spędzicie ze mną czas. No dobra, to co? Intro i lecimy z tym odcinkiem. Hej! Dobrze, moi drodzy, taki dosyć niestandardowy widok, jeżeli chodzi o moją kamerkę i to, co się tutaj dzieje, więc widzicie moje biurko teraz z góry i przede wszystkim tę klawiaturę numeryczną, którą mam tutaj. Oczywiście nie musicie tego robić na klawiaturze numerycznej, jeżeli ktoś ma jakieś inne urządzenia, gdzie może poprzypis- poprzypisywać przyciski, to jak najbardziej może to zrobić. I teraz o co chodzi? Zobaczcie, za pomocą jednego kliknięcia, na przykład na numpadzie dwójki, przełączam się na widok silnika. Klikamy przycisk numer trzy, przełączamy się na drugi widok silnika. Teraz czwóreczka, przełączamy się na drugi silnik, piąteczka. Jeszcze jedna perspektywa związana z silnikiem, bardzo lubię ten widok. Szósteczka, widok z okna doskonale Wam znany z kamer niestandardowych. Siódemeczka, widok z góry, bo taki mam kaprys. Ósemeczka, widok z wingleta czy ze skrzydła, po prostu sprawdzać, jak ten wingflex się tutaj zachowuje. I dziewiąteczka z drugiego skrzydła, również z waszego wingleta, zobaczyć rzeczywiście, jak samolot tymi skrzydłami tutaj operuje. A więc na tym polega Custom View Camera, czyli niestandardowy widok waszej kamery i naprawdę w bardzo, bardzo prosty sposób możecie to ustalić. Teraz ja mam nadzieję, że uda mi się zmniejszyć kamerę. Tak, udaje mi się zmniejszyć kamerę. I teraz od czego zaczniemy? I po, oczywiście za pomocą jedynki wracacie do w pełni działającego kokpitu, tak?
Cyk, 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 możecie wszystko poprzestawiać. Więc tak naprawdę te kamery są na zewnątrz, ale tak jakby były w kokpicie. Nie wiem, jak wam to do końca wytłumaczyć. Mam nadzieję, że jest to logiczne. I wracamy do kokpitu. Dobrze, przede wszystkim teraz wychodzimy z samego, samego M F S-a do ustawień, które musicie ustawić tak jak u mnie, albo przynajmniej spróbować, jeżeli macie inny pomysł na przyciski. Pierwsze co robimy, to wchodzimy na klawiaturę. I tutaj możecie stworzyć swój nowy profil. Jeżeli macie taki kaprys, jeżeli boicie się, że stracicie jakieś ustawienie na klawiaturze, to możecie stworzyć nowy profil dla tej klawiatury i później się pomiędzy tymi profilami przełączać. Ja już mam zrobiony profil, nie wiem dlaczego go nazwałem bez drona, oczywiście dron, dronem również da się latać przy przypisaniu tak klawiszy. Ok, następnie w kamer- wchodzimy w kamerę, następnie kamera z kokpitu i tutaj zaczyna się tak naprawdę zabawa. Was będą obchodziły przyciski przede wszystkim. Jakie komendy Was będą tutaj obchodziły? Załaduj niestandardową kamerę od dziewięć do zera, to przede wszystkim, i zapisz niestandardową kamerę od dziewięć do zera. I teraz tutaj najprawdopodobniej będziecie mieli zupełnie inne wartości, znaczy nie takie jak u mnie. Jeżeli chcecie zrobić nową wartość, klikacie sobie tutaj, wyczyść bieżące dane i weryfikuj. I teraz mi moja niestandardowa kamera gdzieś zniknęła. Halo, halo. Teraz już mamy ją z powrotem. Tutaj w filtrze dajcie sobie wszystkie, żeby była też jasność. I teraz, żeby zrobić tak, jak ja na przykład mam tutaj, czyli są dwa przyciski, klikamy, zacznij skanowanie, Ctrl plus zero. I jak widzicie, to się zrobiło. Klikamy weryfikuj i mamy to przypisane. I o co tak naprawdę chodzi? Te przyciski, czyli ta kombinacja prawy kontrol plus jakiś numerek z klawiatury numerycznej, powoduje zapisanie widoku, który aktualnie będziemy mieli przed sobą. A tutaj również musicie zmienić te wartości na num, od num zero do num dziewięć, tak? Od num zero do num dziewięć i te przyciski będą wywoływały tę zapisaną kamerę, którą macie właśnie za pomocą kombinacji prawy kontrol plus jakaś tam cyferka z klawiatury numerycznej. I to jest tak naprawdę jedna czynność. I teraz, gdy sobie wyjdziemy, nie będziemy zapisywać, ja nie chcę zapisywać, bo ja mam wszystko w porządku i teraz jak będziemy sobie tutaj przechodzić, trójeczka, czwóreczka, piąteczka, szósteczka, siódemeczka, ósemeczka i dziewiąteczka jak najbardziej działa i powrót do jedynki, czyli do kokpitu. I teraz, proszę Państwa, bardzo, bardzo ważna sprawa. Pamiętajcie o tym, że musicie trochę pogrzebać w plikach. Ja już mam swojego A trzysta dwadzieścia neo zrobionego. Jeżeli chodzi o jakiś samolot niezrobiony, to na przykład nie mam Dreamlinera zrobionego, jeżeli chodzi o ten custom view, więc ja się teraz przełączam z P M D G A trzysta dwadzieścia neo na Boeing siedem osiem siedem i mam nadzieję, że razem ustawimy sobie jakieś fajne widoczki kamery. Pamiętajcie, że to wszystko jest po waszej stronie, nie musicie się tutaj mną kierować, możecie te widoki niestandardowe zrobić jak tylko wam się serdecznie podoba. Dobra, to tutaj, moi mili, bardzo małe cięcie i zaraz do Was wracam z Dreamlinera. Ok, moi drodzy, jesteśmy już w Dreamlinerze, jak widzicie, troszeczkę większa będzie ta kamerka. Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Yy, dobra, jesteśmy na tej kamerce już, nie ma z tym żadnego problemu. I teraz bardzo istotna sprawa. Jesteśmy w folderze od Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia. Tutaj macie ścieżki, tak? Tutaj macie dwie ścieżki, które ja Wam wkleję do opisu tego filmu. Przede wszystkim wersja Steamowska i wersja, jeżeli chodzi o Windows. Mnie dotyczy ta wersja, jeżeli chodzi o Windows. Czyli tak, wchodzimy sobie na C, następnie do użytkowników, następnie nasz, klikamy naszą nazwę użytkownika, AppData, Local. Jeżeli nie widzicie AppDaty, wpiszcie sobie poradnik jakiś na YouTubie, jak odkryć ten folder AppData. Następnie Local Packages, Microsoft Flight Simulator i bardzo dużo dziwnych numerków. Następnie Local Cache Sim Objects i następnie w tym folderze wchodzimy do zakładki Airplanes. I tutaj w tej zakładce Airplanes tworzą nam się nasze customowe kamery, czyli nasze niestandardowe widoki kamery. Ja już mam dwa foldery stworzone. Przede wszystkim jest to Fly-by-Wire A trzysta dwadzieścia neo i P M D G D C sześć sześć A. I teraz pierwsze, co byśmy sobie zrobili, to stworzyli w naszym Dreamlinerze pierwszy niestandardowy widok. Dla mnie niestandardowym widokiem, a raczej standardowym widokiem będzie to, co teraz widzicie, tak? Że jest to oczywiście, mm, wszędzie są przyrządy i tak dalej, i tak dalej. Więc dla mnie istotnym momentem będzie teraz kliknięcie, pamiętacie z początku, jak sobie ustawiliście przyciski, że aby zapisać niestandardowy widok, klikamy Ctrl plus jeden. Ok, i teraz powinniśmy mieć, jeżeli przesuniemy się na przykład tutaj i klikniemy jedynkę, to widok powinien nam wracać i tak też się dzieje. I teraz zobaczcie, jak, jak jeżeli już zapiszecie pierwszy niestandardowy widok w tym folderze Airplanes w SimObjectsach, powinien Wam się stworzyć nowy folder Asobo Boeing siedem osiem siedem dziesięć i na tym nam najbardziej zależało. Wchodzimy sobie w ten widok, następnie klikamy, E, oczywiście edytujcie to notatnikiem albo Notepad plus plus, czy jak to tam się nazywa. E, zróbcie to w ten sposób, będzie bezpieczniej. I teraz tak, nas interesuje tak naprawdę ostatnia linijka, która jest tutaj. E, oczywiście kasujemy zero, czyli initial X Y Z, e, kasujemy zero i na przykład wpisujemy minus pięć. Ja zawsze robię minus pięć i działa. Następnie zapisujemy ten pliczek, minimalizujemy wszystko. Teraz wychodzimy do ustawień, klikamy opcje ogólne, wchodzimy w twórcy i włączamy tryb dewelopera, następnie klikamy zastosuj i zapisz. Gdy już mamy tryb dewelopera, teraz widzicie, że pojawił Wam się u góry taki e, czarny e, paseczek, który będzie oznaczał e, wszystkie opcje deweloperskie, które się znajdują w Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia. I bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Teraz wchodzimy sobie w Windows i wybieramy Aircraft Selector. I teraz możemy przeładować samolot bez najmniejszych problemów, bez wychodzenia tak naprawdę z Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia.
E, z jakiego korzystacie samolotu, on powinien Wam się podświetlić na żółto. Jak widzicie, ja mam tutaj na żółto podświetlony Boeing siedem osiem siedem dziesięć T U I Airways, czyli oczywiście moje malowanie. Klikamy na to i robimy load. Przeładowujemy. Ok, samolot się teraz powinien wyłączyć najprawdopodobniej, więc się tym nie przejmujcie. E, I teraz, gdy klikniemy sobie jedynkę na naszej klawiaturze numerycznej, czyli ten pierwszy z niestandardowych widoków, jesteśmy, jesteśmy, kurde, na zewnątrz, jesteśmy na zewnątrz. I teraz za pomocą tych strzałek, które są tutaj, jeżeli dobrze dostrzegacie, możemy się poruszać. I teraz zobaczcie, jeżeli dziwnie czasem ta kamera działa, jeżeli chcielibyście na przykład widok na silnik, to musicie operować myszką. Prawy przycisk, e, oczywiście do obracania, czasem nie będzie widać tutaj nic na ekranie, więc musicie się tym, e, dosyć mocno pobawić. I na przykład w przypadku Boeinga siedem osiem siedem ja bym chciał mieć coś podobnego jak w przypadku Airbusa A trzysta dwadzieścia, a więc widok na ten piękny, fantastyczny, przerośnięty silnik. Oczywiście możecie oddalić, zrobić troszeczkę rybie oko, ale też możecie przybliżyć. Powiedzmy, że ta kamera będzie wyżej. I teraz pamiętamy, e, że pierwszym niestandard-, tak naprawdę pierwszy przycisk mamy już zrobiony. Mamy jeszcze dostępne zero, jeżeli byście chcieli wykorzystać. Ja zazwyczaj z tego zera nie korzystam. E, I teraz zapiszę ten widok pod dwójeczką. Teraz kontrol dwa, cyk. Gdy klikniemy jeden, wracamy do samolotu. Gdy klikniemy dwa, przełącza nas na, mm, fantastyczne skrzydło. I teraz, żeby wykorzystać, e, no, tak naprawdę możecie być bardzo, bardzo kreatywni, jeżeli chodzi o, e, kwestie związane z tymi, e, Wings View. Ja na przykład chciałbym wykorzystać w Dreamlinerze to, że on ma fantastyczne, bardzo, bardzo długie skrzydła, które muszą utrzymać tego giganta, ten silnik, e, przerośnięty, e, na swoim miejscu. I chciałbym też zobaczyć, jak wygląda, wygląda Wingflex, czyli to wyginanie się skrzydeł, takie dosyć charakterystyczne, gdy mamy, e, dostępność, e, wiatru jakąś większą, wtedy skrzydła bardzo, bardzo ładnie się wyginają. Jak widzicie, tutaj troszeczkę czasu trzeba spojrzeć. Oczywiście górna strzałka w górę, dolna strzałka w dół, e, w lewo strzałka w lewo i prawa strzałka w prawo. Ja teraz mam przyciśniętą lewą strzałkę. Jak widzicie, kla-, również możecie zrobić sobie widok na przykład... Halo? Możecie sobie zrobić na przykład widok, e, on będzie wam obracał, niestety to jest tak, ja, to dziwnie działa, mm, e, ale możecie też zrobić sobie widok na przykład na klapy. Zobaczcie teraz, jak kliknę sobie na joysticku, tutaj mam joystick, e, i kliknę sobie na joysticku składające się klapy, widzimy, jak ten fajnie ten system tutaj, e, funkcjonuje. Teraz możemy je na przykład rozłożyć, ale mnie interesuje ten widok. Oho, będzie się teraz obracało, ale mam nadzieję, że damy radę na to spojrzeć z tej perspektywy. Tutaj będą pewne limity, które musicie sami sobie ogarnąć metodą prób i błędów. Ok. I na przykład ten widok Zrobilibyśmy tak, zobaczcie, jak kozacko to wygląda. I niech to będzie pod kontrol trzy, czyli kontrol i trójeczka. I teraz jedyneczka. Wracamy do kokpitu tak naprawdę. Dwójeczka, widok na silnik, trójeczka, widok na to piękne, fleksujące się skrzydło. E, tutaj pod, trzeba podwójnie kliknąć jedynkę albo później w notatniku, w notatniku w Airplanes powrócić do e, wartości zero, jeżeli byście chcieli. Ja sobie teraz wrócę już tutaj do wartości zero, bez minusa. Zapiszę to wszystko. OK. Zminimalizuję. I oczywiście przeładuję samolot. Aircraft Selector, proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. Jesteśmy z powrotem. Teraz kamera jest tutaj, kamera jest tutaj i kamera jest tutaj. Nic się nie zmieniło, a będziemy wracać z powrotem do kokpitu teraz, jak już będziemy pod jedynką. Tak naprawdę zmienienie tej wartości na minus pięć powodowało, że tak naprawdę z tej kamery wychodziliśmy na zewnątrz, dzięki czemu mogliśmy się poruszać, bo jeżeli byśmy chcieli to zrobić w samym kokpicie, to ograniczałyby nas wszystkie tutaj limity w tym kokpicie, czyli dach i tak dalej, i tak dalej. Ok, wracamy sobie na przykład do trójeczki i teraz z tej trójeczki robimy jakiś inny custom view. Tak naprawdę w samym samolocie, jeżeli zdołam to Wam pokazać, są również miejsca na te niestandardowe widoki ze skrzydeł, czyli na przykład z okna. I one powinny być zaznaczone takimi czarnymi kostkami trzy D. Nie wiem, jak Wam to lepiej wytłumaczyć. Mam nadzieję, że będzie to widać w samym samolocie. O, akurat trafiłem. Zobaczcie, to jest taka jakby, nie wiem, jak wam to powiedzieć, no taka kabinka, w której Asobo udostępniło możliwość widoku z okien. I tak naprawdę ten widok możecie sobie ustawić również jako jeden z customowych widoków, ale tak w miarę, w miarę ogarnięty, na przykład tutaj albo tutaj. Szkoda, że tak naprawdę dali moż- jedną możliwość, jeżeli chodzi o tę kwestię. Tam mamy lepszą możliwość, więc ten custom view, choć tutaj ten custom view byłby dobry na klapy, więc ja sobie to zrobię te, w ten sposób. Czekajcie, czekajcie. Cyk, cyk, cyk. Eee, cyk, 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 cyk. Tutaj trzeba się czasem mocno pobawić, więc zrobimy to tak. Ok. I powiedzmy, że to była trójka już wykorzystana. Wykorzystujemy w ten sposób czwórkę. Teraz wracając, jedynka, dwójka, trójka i czwórka. I jesteśmy za oknem. Fantastycznie. Teraz stąd pojedziemy sobie tam na początek, bo tam widzicie, jest znowu takie pomieszczenie, jakby kurde byście wchodzili do jakiejś fotobudki. Patrzcie, jak to wygląda fajnie. Miejsce na podwozie tutaj jest. Teraz możecie wejść, zobaczyć, jak samolot od Asobo wygląda w środku. Jest miejsce na podwozie z całą hydrauliką i tak dalej, i tak dalej. Dobra, jedziemy, proszę Państwa, na początek. I tutaj mamy kolejne okna dostępne. I tutaj możecie zrobić sobie jeszcze lepszy widok na przykład niż... E, niż ten standardowy zapewniany przez Asobo i widoki niestandardowe w pokazie w tej kamerze. Teraz to będzie nam się trochę obracało, to mnie trochę drażni. Ok, zróbmy to tak, zróbmy to tak i na przykład na silniczek w ten sposób byłoby super. W ten sposób byłoby super, na przykład, albo troszeczkę wyżej, żebyście nie mieli żadnych bugów graficznych. Czwóreczkę mieliśmy wykorzystaną, teraz Ctrl plus pięć i teraz tak, jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Ok, ale mi ten widok na e, silnik w ten sposób nie wystarczy. Mi by zależało jeszcze na e, widoku niestandardowym na sam silnik, na przykład w ten sposób. Tutaj będziemy mieli Ctrl sześć. Elegancko. I teraz mógłbym jechać na drugi koniec skrzydła i tak też zrobię. <laughs> Nie da się tego przyspieszyć, więc musicie w taki bardzo, bardzo powolny sposób się tutaj pobawić. O właśnie, i będzie nam się tak obracało. I na przykład... O kurde, to jest, zobaczcie, jaki kozacki widok. Zobaczcie, jaki to jest kozacki widok. E, czekajcie, piątkę mieliśmy, to teraz szóstka chyba. To szóstka. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka. O, ależ to, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. I teraz mamy jeszcze do zagospodarowania tak naprawdę trzy widoki. No i tutaj się już możecie bawić. Ja najprawdopodobniej zostawię to w ten sposób, choć zrobię wam jeszcze jeden widok, który chciałbym mieć, czyli widok z góry na tą piękną maszynę. Możecie oczywiście oddalić kamerę i w ten sposób się bawić, ale wtedy robicie rybie oko. No i tutaj, tutaj trzeba troszeczkę poczekać, aż on, ten dron, poleci do góry. Na przykład go przesunąć na środek samolotu i czekamy, aż ona nam się oddali odpowiednio. Ile to jest odpowiednio, to musicie sami ocenić, ile to jest odpowiednio. Dobra, mniej więcej tyle i mieliśmy już szóstkę, teraz siódemeczkę. Ok. I teraz bez kontrola oczywiście. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka. Elegancko. I oczywiście możecie z tego korzystać naprzemiennie. Ósemkę i dziewiątkę zostawię już sobie na później, może coś jeszcze tutaj opracuję. Również w samym kokpicie możecie robić na przykład jakiś custom view, jeżeli chcecie na szybko. To tutaj na przykład możecie za pomocą kontrola tego i za pomocą tych numerków, które są tutaj, ale jeżeli na przykład chcecie widok na overhead, bo jest na przykład wam trudno w jakiś tam sposób poruszać się po overheadzie i chcecie mieć go w całości, to tutaj sobie robicie kontrol na przykład plus osiem. I teraz jakbyśmy się przełączyli z tego widoku na ten widok, jest to bardzo, bardzo proste. Jeżeli chcecie, możecie to zrobić nie tylko na kamerach na zewnątrz, ale możecie to zrobić również na kamerach wewnątrz samolotu i na przykład zrobić sobie custom view na mm, przyrządy. Ale to już są inne kombinacje do tego porobione. Możecie zrobić to za pomocą Ctrl jeden, Ctrl dwa, Ctrl trzy, Ctrl cztery, Ctrl pięć, lewy Ctrl oczywiście, Ctrl sześć, Ctrl siedem, o, overhead jest za pomocą Ctrl siedem, Ctrl osiem jest, aha, czyli siódemka to jest dolny overhead, ósemka to jest górny overhead, i zero. Powrót do widoku st-, e, takiego standardowego już, tak? E, czyli lewy kontrol plus, e, klawiatura numerucz-, numeryczna, powiedzmy tu, numerki tutaj u góry. E, to są wasze na przykład przyrządowe, tak? Cyk, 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 cyk. A jeżeli chodzi o prawy kontrol, to są wasze widoki niestandardowe, tak? Więc to powinno być dla was logiczne. I teraz możemy się przełączać pomiędzy, e, tymi widokami. Mam nadzieję, że wam się to, e, podobało, bo mi się podobało bardzo, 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 bardzo mocno. No dobra, cóż, mam nadzieję, że zostawisz łapkę pod tym, e, od-, odcinkiem, e, i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Kurde, gdzie ja siedzę? Halo? Gdzie ja siedzę tutaj? Ha, ha, halo? Przepraszam bardzo, czy ta kamera się jakoś tutaj wywinie? Dobra, to już koniec na dzisiaj. To już koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję i daj znać w komentarzach, czy Ci się zrobiło zrobić jakieś fajne custom widoki. No mi się dzisiaj udało, jak sam widziałeś, więc mam nadzieję, że również Tobie się uda. E, wszystko, co pokazywałem tutaj, jest tak naprawdę w opisie, więc zapraszam do opisu i łapka. Pamiętaj o łapce w górę i subskrypcji, i komentarzu, i wsparciu, jak tam Ci się podoba. Trzymaj się, do usłyszenia, cześć.